Dobra, może zerknijmy do instrukcji obsługi. Bla, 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 bla. Odebrałem właśnie gadżet, który sobie kupiłem zupełnie bez okazji. Jest to uchwyt na rurkę, kierownicę, cokolwiek od PGYTECH, PGYTECH. Uchwyt ten jest na tyle uniwersalny, że można go zastosować na przykład na kierownicy, na rurkach, na gmolach, na stelażach kufrów i skierować w tył. No, cała masa zastosowań. Mało tego, zobaczcie, jest możliwość zamontowania na naprawdę cienkich rurkach. Jest od, gdzie tu jest napisane, od jakiej średnicy rurki, no to później zobaczymy. W każdym razie można go zastosować naprawdę na różnej grubości rurkach. No zobaczymy, jak się sprawdzi. Uchwyt wygląda dokładnie tak. Niewielki. Widać, że solidny, sprawia wrażenie naprawdę solidnego. Jakościowo bardzo ładnie wykonany. Żadnych nadwyżek formy. Jest ładnie odlane. Schludnie wygląda. Naprawdę sprawia wrażenie profesjonalnego sprzętu. Nie, tanie nie było, ale myślę, że warte swojej ceny. Wygląda na takie, to na pewno. Dobra, co mamy w komplecie? Oczywiście markowe naklejeczki. O, to jest ciekawa rzecz. Niektóre niemarkowe akcesoria do kamerek GoPro mogą się okazać za luźne, dlatego firma dodaje podkładeczki. Cyk. 4 sztuki. O, no, 5, nie, 4 sztuki. Miło z ich strony. Dalej. Jest oczywiście głowica kulowa do różnych na przykład aparatów fotograficznych. Ciekawe. Drugi pin do zaczepienia. Tutaj mamy pierwszy. Tutaj jest standardowo montaż GoPro, a la GoPro na głowicy kulowej. No i cóż, co tu jeszcze? Tyle właściwie. Dobra. To na później. To nam potrzebne jest. To nie. Ok, skupmy się na samym uchwycie. Może zerknijmy do instrukcji obsługi.
Bla, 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 bla. Ok. Zestaw zawiera handlebar mount, jedna sztuka. 1/4 cala to jest ta końcóweczka do aparatów. Soft rubber pad to jest taka podkładka silikonowa, która pomaga nam w zamocowaniu na mniejsze rurki. Zaraz ją zdemontujemy. To jest wyjmowalne. PGYTECH pin razy 2. Tak, to są te piny do szybkiego zamontowania. Cyk, cyk, cyk. Cyk, cyk, cyk. Dobra, od jakich średnic to się... From 22 do 35, ale też jest... No to jest po chińsku. Uchwyt ten można zamontować, zastosować na rurkach o średnicy od 8 mm do 35 mm. Natomiast z tą gumką od 8 do 16, bez tej gumki od 22 do 35 mm, czyli ta gumka jest zdejmowalna. Zaraz to pokażę. Ściągamy gumkę silikonową, wygląda tak, no jest ładnie wykonana, solidnie. Fajnie, że ma ten tutaj nadlewkę taką, że można ją po prostu zaczepić w jednym miejscu i ona nie wypadnie. Nie jest to zwykła obejma po prostu, która może, o, odwrotnie zamontowałem, która może wypaść, tylko cyk i siedzi ciasno. I to jest super. Bez tej gumki, podkładki silikonowej mamy możliwość już zamontowania na grubszych rurkach, jak widać. Ta śruba, która nam dociska mocowanie, jest o tyle fajnie pomyślana, że jak się odkręca, ma blokadę. Nie odkręcimy całkiem, nie wypadnie nam. I to jest kolejna super rzecz. Cyk, nie da rady dalej odkręcić. To jest fajnie pomyślane, przynajmniej się nie zgubi. O. Ok, cały montaż opiera się na zasadzie głowic kulowych. Odkręcając tego motylka, luzujemy zacisk i mamy możliwość regulacji. Właściwie regulacja jest dowolna, możemy pod dowolnym kątem sobie ustawić kamerkę, jak widać. Daje nam to fajne możliwości, bo możemy sobie nakierować dosłownie w dowolnym kierunku naszą kamerę. Mocowanie na gmole, z tyłu, pionowo, tak, poziomo. Fajna sprawa. Natomiast jak zakręcimy, nie trzeba mocno zakręcać, a już czuć, że są bardzo mocno zaciśnięte te głowice kulowe i naprawdę nie ma możliwości, że nam się to przekrzywi. Na przykładzie mojej starej chińskiej kamerki którą w sumie czasem jeszcze używam jako dodatkową. Pokażę, jak szybko można zamocować kamerę za pomocą tego pina ichniejszego. Tylko niech się nam ustawi odpowiednio. O, jest do końca. Wystarczy przekręcić i zacisnąć. I już się trzyma. Oczywiście jak mocno, mocno użyjemy dużej siły, to przekrzywimy, ale tak to możemy machać i nic się nie stanie. Naprawdę sprawia wrażenie bardzo solidnego montażu. Ok, tak to z grubsza wygląda. Jest naprawdę fajna sprawa. Tu jest gumka, aluminiowe body. No, wszystko wygląda ok. Zobaczymy, jak się sprawdzi w praktyce. Cóż, jedziemy przetestować.